Za nami tysięczny mecz Zagłębia w Ekstraklasie, jak na takie wydarzenie przystało, nie brakowało emocji. Piłkarze K G H M Zagłębia zremisowali z Cracovią po golu Lorenzo Simicia jeden do jednego. Dziś natomiast jesteśmy już myślami przy meczu piątej kolejki P K O Ekstraklasy, czyli wyjazdowego spotkania miedziowych, w którym zmierzą się z Jagiellonią Białystok. Dzień meczowy czas zacząć, zapraszam więc do oglądania dalej. W studiu porozmawiamy z pomocnikiem K G H M Zagłębia Kacprem Chodyną oraz z dziennikarzem portalu Weszło Szymonem Janczykiem. Standardowo także sprawdzimy, co słychać w Jadze i podsumujemy przygotowania miedziowych do dzisiejszego pojedynku.
Remisem jeden do jednego zakończyło się tysięczne spotkanie K G H M Zagłębia w Ekstraklasie z Cracovią. Miedziowi stworzyli sobie co prawda więcej sytuacji do zdobycia bramki, ale wynik ten trzeba uznać za sprawiedliwy. Teraz czeka nas starcie z Jagiellonią, jedną z trzech drużyn w całej stawce, obok Cracovii i Górnika Zabrze, które w tym sezonie nie zaznały jeszcze smaku porażki. Zapraszam na szybki raport z miedziowej szatni. To, co cieszy po spotkaniu z Cracovią, to z pewnością debiutanckie trafienie Lorenzo Simicia, które ostatecznie dało nam jeden punkt. Chorwat po raz pierwszy w tym sezonie wyszedł od początku spotkania i rozegrał bardzo solidne zawody. Dość powiedzieć, że wygrał aż osiemdziesiąt trzy procent wszystkich pojedynków, a w powietrzu przegrał tylko jedno z dziesięciu starć. Taki występ pozwala zakładać, że Lorenzo dzisiaj wystąpi również w podstawowej jedenastce. Inaczej ma się sprawa z obsadą jednego ze skrzydeł, które zwolniło się po odejściu Damiana Bohara. O ile Sasza Żiwec jest pewniakiem do tego, by zagrać od pierwszej minuty z Jagiellonią, tak zagadką jest, kogo zobaczymy na drugiej stronie pomocy. Najprawdopodobniej będzie to jeden z dwójki Patryk Szysz lub Jakub Bednarczyk, ale bardziej prawdopodobna wydaje się opcja z Patrykiem Szyszem, który do tej pory wystąpił we wszystkich czterech spotkaniach P K O Ekstraklasy. Zresztą spotkania przeciwko Jagiellonii kojarzą się Szyszowi bardzo dobrze, bo to właśnie przeciwko Jagiellonii zdobył swojego pierwszego gola na stadionie Zagłębia. O tym, jak będzie kształtował się skład i wyjściowa jedenastka K G H M Zagłębia na dzisiejsze spotkanie, dowiecie się tradycyjnie na godzinę przed meczem, a sylwetkę naszego dzisiejszego rywala oraz najgroźniejsze punkty Dumy Podlasia przedstawi Wam mój kolega Adrian. Zapraszam.
Nie, nie, nie. Na pewno z meczu czułem, że zasługujemy na te trzy punkty, bo gdzieś tam e, utrzymywaliśmy się przy tej piłce i dochodziliśmy do szesnastki, ale no gdzieś brakowało tego ostatniego podania, czy mówię szybszego zakończenia akcji, bo no z boiska czułem, jak dominujemy te spotkanie, no i jesteśmy bliżej tego zwycięstwa. Znaczy, no na pewno jeżeli spodziewałem się gdzieś, że mogę tyle grać, ale nie spodziewałem się, że będzie to wyglądać y, tak, jak wygląda.
Że myślałem, że będzie trochę więcej błędów, ale no cieszę się, że jest ich jak najmniej i coraz lepiej wygląda ta gra na bok obrony. Znaczy dzisiaj mieliśmy analizę Jagiellonii, więc dzisiaj dopiero e, widzieliśmy, w jakim ustawieniu mniej więcej gra, tak tylko wcześniej widzieliśmy po prostu, jak ktoś oglądał ich indywidualnie. I no gdzieś tam dzisiaj zaczęliśmy się przygotowywać pod te ustawienie, w jakim grają, a tak wcześniejsze dni trenowaliśmy tak jak w każdym tygodniu. Znaczy myślę, że będzie to wyrównane spotkanie, bo gdzieś tam Jagiellonia u siebie też się mocno czuje i my na pewno nie cofniemy się, będziemy chcieli grać tak jak zawsze ofensywnie i kreować grę, także myślę, że my będziemy więcej przy piłce, Jagiellonia będzie więcej próbowała z kontrataku, ale no mam nadzieję, że wyjdziemy z obronną ręką z tego meczu. No, myślę, że w ostatnim czasie Imaz złapał formę, więc na pewno na niego będzie trzeba zwrócić największą uwagę.
Po tysięcznym meczu nadszedł czas na rozegranie piątej kolejki P K Ekstraklasy, w ramach której Miedziowi zmierzą się w Białymstoku z miejscową Jagiellonią. Nowy sezon Jaga rozpoczęła od meczu w Pucharze Polski, w którym podopieczni Bogdana Zająca przegrali na wyjeździe z Górnikiem Zabrze jeden do trzech. W, w P K Ekstraklasie natomiast Jagiellonia jest jeszcze niepokonana. Zespół z Białegostoku dwukrotnie dzielił się punktami z Podbeskidziem oraz Wisłą Kraków, a także w dwóch przypadkach zdobywał komplet punktów i mowa tutaj oczywiście o pojedynkach z Legią Warszawa oraz Piastem Gliwice. Spoglądając na skład naszych najbliższych rywali, od razu nasuwa nam się jedno nazwisko, jest to oczywiście Jesus Imaz. Hiszpan poprzednie rozgrywki zakończył z jedenastoma trafieniami na swoim koncie i teraz rozpoczął równie udanie. dwudziestodziewięciolatek ma obecnie serię trzech meczów z rzędu ze zdobytą bramką i w dzisiejszym spotkaniu z pewnością może stworzyć sporo zagrożenia w naszym polu karnym. Równie dobrze radzi sobie także Pulić, chorwacki napastnik także w obecnym sezonie zdążył już trzykrotnie wpisać się na listę strzelców, a co więcej dołożył do tego także jedną asystę. Białystok może nam się dobrze kojarzyć, po raz ostatni K G H M Zagłębie przegrało tam w dwa tysiące siedemnastym roku. Z pewnością większość z nas pamięta spektakularną wygraną aż cztery do zera w dziewiętnastej kolejce sezonu dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. W poprzednich rozgrywkach Miedziowi także wywieźli z Białegostoku komplet trzech punktów, wygrywając jeden do zera po bramce Damiana Bohara. Mamy nadzieję, że dziś Miedziowi podtrzymają tą dobrą passę i podopieczni Martina Szeweli zwyciężą po raz trzeci w obecnym sezonie P K Ekstraklasy.
Szymon Janczyk, Weszło kropka com. Zapytam w pierwszej kolejności, jaki mecz najbliższej kolejki będziesz oglądał P K Ekstraklasy? Z takim pytaniem.
No na pewno Zagłębie Lubin z Jagiellonią.
I dlaczego Zagłębie?
Wydaje mi się, że jeden z ciekawszych meczów na starcie, znaczy w, w tej kolejce. Bardzo fajna forma chyba obydwu zespołów, chociaż wiadomo, Zagłębie pewnie wolałoby mieć więcej punktów. Natomiast myślę, że tutaj dwa zespoły, które preferują dość ofensywny styl i po prostu to będzie fajne dla oka.
Mhm. No właśnie mówisz, oba zespoły mają kilka punktów. Jak w takim razie ocenisz styl Zagłębia? Najpierw gości zaczniemy.
Mhm. Jeśli chodzi o Zagłębie, to myślę, że troszkę jeszcze brakuje wykończenia z przodu, takiej skuteczności napastnika, a poza tym to wygląda to bardzo podobnie jak w poprzednim sezonie, czyli bardzo często używane są skrzydła, które dostarczają większość bramek, aktywni boczni obrońcy. No myślę, że też tutaj środek defensywy się, się mocno poprawił, jeśli chodzi o porównanie z poprzednim rokiem. Nawet sam fakt, że teraz Lorenzo Simić strzelił bramkę wyrównującą, to już jest, to już jest duży plus.
Mhm. A co możesz powiedzieć o naszym najbliższym rywalu Jagiellonii? W czym oni mogą być silni, a w czym są słabsi względem ubiegłego sezonu?
Mhm. Oglądałem akurat ostatni mecz Jagi i tak zauważyłem, że Jesus Imaz na pewno ma dużo lepszą formę niż w końcówce poprzednich rozgrywek, więc tutaj e, jeśli on jest w optymalnej dyspozycji, to wiadomo, że to jest zawsze groźny zawodnik. Natomiast myślę, że ich problem jest dość podobny co, co Zagłębia, czyli taki brak skuteczności z przodu, bo Jakov Puljić no mimo wszystko nie jest też zawodnikiem, który zapewnia tyle bramek, ile by Jagiellonia oczekiwała.
Mhm. Co może być atutem Zagłębia w meczu z Jagiellonią?
Chyba dominacja w środkowej strefie boiska, jeśli tutaj się to uporządkuje, no to myślę, że może to przechylić szalę zwycięstwa, bo Zagłębie ma zawodników, którzy potrafią kontrolować mecz i, i narzucać takie swoje tempo. A myślę, że jeśli Jagiellonii się, się podyktuje ten styl, który chce grać Zagłębie, to może mieć spore problemy, żeby odeprzeć ataki.
Robiąc dziś zakupy, zajrzyjcie koniecznie do naszego fanshopu w Galerii Cuprum Arena, gdzie znajdziecie nie tylko ubrania i gadżety dla siebie, ale także dla swoich najbliższych, w tym między innymi artykuły i przybory szkolne dla najmłodszych kibiców Zagłębia. W tym wydaniu studia meczowego to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jakim waszym zdaniem wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie z Jagiellonią. Ponadto zostawcie po sobie pozytywną reakcję, wspierając tym samym telewizję klubową Zagłębia. Za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia przed ekranami o dwudziestej. Cześć!